Yo, siemano, z tej strony Macioch, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Mordeczki. Dzisiaj będziemy sobie robić mega ekstra ciekawego trolla, jakiego jeszcze nie było u mnie na kanale. A zapytacie się niby na kim troll, jaki troll i z jakiej okazji? No to słuchajcie, na serwerze mamy teraz tylko jedną osobę, więc w zasadzie sama się wybrała. Słuchajcie, dzisiaj spróbujemy zrobić trolla na Aberce, który gdzieś tutaj jeszcze przed chwilą biegał. Oczywiście najpierw, słuchajcie, zrobimy trolla i potem spróbujemy go zagonić do właśnie naszej tej pułapki. Z jakiej okazji troll, to wam powiem tak, że słuchajcie, wczoraj byłem na live'iku, znaczy byłem na live'iku, no wczoraj był oczywiście live'ik, bo live'iki są codziennie, więc musicie na nie wpadać i was pytałem, jaki odcinek chcielibyście zobaczyć, pierwszy raz w życiu, także mordeczki. Powiedzieliście pranka, macie pranka, mam nadzieję, że fajnie dzisiaj wyjdzie, także pamiętajcie, żeby wbijać do Maciocha na live'y, ponieważ są codziennie, no i możecie teraz poniekąd decydować, jakie będą filmiki, oczywiście nie zawsze, ale czasem będę się was pytał, także wbijajcie, no i tyle w zasadzie, słuchajcie, mamy Aberkę, mamy Maciocha, musi być dobry prank, takiego pranka wymyśliłem, oczywiście zaraz wam przedstawię, tylko słuchajcie, prank generalnie będzie w netherze, ale muszę tutaj zejść, ponieważ do mojej skrytki, ponieważ tutaj jest iron, a ja potrzebuję właśnie irona, także słuchajcie, wezmę sobie może tyle, myślę, że tyle starczy. Zebrałem sobie inne itemki, zaraz wam pokażę, co mam w ekwipunku, jeżeli jeszcze nie widzieliście, Pixon, Cyxon i Elixon, dobra. Czyli tak, mam kwarc, bo będziemy musieli zrobić troszkę pomieszczenie, mam jedzonko, no bo jedzonko jest potrzebne generalnie, ale to już miałem w ekwipunku. I mam tory, bo tory też są oczywiście zawsze potrzebne. Zbrojki, słuchajcie, nie noszę, bo na razie nie potrzebuję, także generalnie jest spoko, mam chyba wszystkie itemy. Tego pranka, którego wymyśliłem sam, to jeszcze nie testowałem, nie wiem, słuchajcie, czy on wypali, tak mi się wydaje, że wszystko w mojej głowie jakby jest takie logiczne, ale patrzcie, musimy się udać do Netheru, ponieważ tutaj jest jedna bardzo, bardzo ważna rzecz. Dobra, słuchajcie, ziomki, musimy sobie stąd wyjść. No i tak, jak widzicie, tutaj są tory, z których sobie będziemy dzisiaj korzystać. A tutaj mamy masakrycznie dużo TNT, z którego też będziemy sobie korzystać, także ja nawet mogę sobie wziąć jeden stack. No i dlaczego, słuchajcie, jesteśmy w Netherze? Ponieważ wszystko ma się opierać o tory, a tutaj w Netherze każdy wie, że my mamy tory, więc jeżeli ja tutaj zaciągnę Abrę i powiem, żeby wsiadł do tego właśnie wagonika, który będzie sobie tutaj, powiedzmy, ustawiony, to Abra nie będzie nic podejrzewał, bo te tory są tutaj od zawsze, sami rozumiecie, także mordeczki, oglądajcie do samego końca, żeby nie przegapić po prostu żadnego fragmentu tego pranka, bo mam nadzieję, że wyjdzie epicko. Jeżeli chcecie zobaczyć, to właśnie oglądajcie. Pamiętajcie także o subskrypcji, bo macie codziennie live'y, codziennie odcinki, więc warto zostawić suba. A jeżeli chcecie taką fajną koszulkę jak ma Macioch w Minecrafcie i Macioch w rzeczywistości, jest Abra, jest Macioch, to macie pierwszy link w opisie abra.yt, tam macie takie super mega fajne koszuleczki. Także mordo, lecisz tam, a ja lecę z prankiem. Dobrze, dobrze, słuchajcie, tylko tak, żeby wszystko wyszło, najpierw muszę sam wsiąść i zobaczyć po prostu, jak to działa.
Jedziemy sobie, jedziemy. To jest wszystko na razie standardowa sytuacja, ale nasz prank będzie się naprawdę dział, jak już wysiądziemy z wagonika. Ta kolejka, słuchajcie, ma być tylko takim wstępem poniekąd, sami zobaczycie, bo najważniejsze jest, jak się wysiada. To będzie kluczowe, zaraz wam wszystko przedstawię, spokojnie, słuchajcie, jeszcze sekunda dosłownie i lecimy. Tylko tak, na razie te tory są w porządku, na razie to się sobie leci w porządku i tak, słuchajcie, nie, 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 ja nie chciałem tak, o, właśnie, słuchajcie, i to jest już złe, bo ja nie chciałem właśnie tak zrobić, żeby spaść, ja chciałem się zatrzymać, także słuchajcie, wezmę sobie, czy ja naprawdę nie mam takich zwykłych bloków, takich zwykłych, zwykłych, no dobrze, niech będzie drewno, w takim razie weźmiemy sobie drewno, mordeczki i teraz tak, ja bym chciał zrobić sobie coś takiego, pykson, cykson, dobra, teraz tak, ja muszę zobaczyć, jak się wysiada, jak jest taka właśnie kratka, dobra, pykson, okej, jadę, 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 teraz chcę wysiąść, no dobra, i się respię na tym bloku. O, okej, a w takim razie, słuchajcie, a w takim razie jakbyśmy zrobili coś takiego, że <laughs> byśmy rozwalili, patrzcie, rozwalilibyśmy ten klocek i sobie spadli tam jeszcze raz na dół, bo chodzi o to, że ja chcę ustawić płytki naciskowe dookoła miejsca, w którym wagonik będzie się, że tak powiem, kończył, no nie? W którym będzie spadał, także patrzcie, musimy sobie zrobić tak, pykson, teraz wsiadam, okej, spadamy. I teraz nie jestem na wagoniku, tylko jestem obok. Dobra. I moim planem jest to, żeby pokryć półpłytkami wszystkie bloki, które będą okrążały wagonik. Oczywiście on będzie bardziej rozpędzony, więc on troszkę dalej zleci, ale to sobie wszystko przetestujemy. No wszystko będzie w porządku. Słuchajcie, przede wszystkim to myślę, że my możemy troszkę chyba skręcić, wiecie, my troszkę tam pojedziemy. Nie mam bloków, ale zaraz to nie będzie problemem. Dobra, użyjemy sobie tego drewna. Dlaczego chcę tutaj skręcić? Ponieważ tam, słuchajcie, jest Wither. Nie wiem, czy ja mam go wam pokazać. No dobrze, słuchajcie, pokażę, bo wy mi i tak nie uwierzycie. Tam jest Wither, ja nie chciałbym z nim za bardzo, wiecie, igrać. No dobrze, on jest niby kawałeczek dalej, ale lepiej, słuchajcie, żeby ten Wither sobie tam żył po swojemu. On jest oczywiście zrespiony przez Herobrine'a. No słuchajcie, ja chciałem przechodzić do trolla, no ale wolę wam pokazać tego Withera, no bo mi pewnie nie uwierzycie, jak wam tak powiem na słowo. Dobra, oczywiście ci, co są na live'ach, to wiedzą, no bo to się wszystko działo na live'ach, ale ci, co są na odcinkach, tylko to mogą nie wiedzieć. Dobra, słuchajcie, tutaj... O, widzicie? Tu jest Wither. Ja bym go wolał, tam w ogóle powinno być ich jeszcze kilku, bo Herobrine ich respił. Ja wolę go nie dotykać po prostu, więc sobie tam skręcimy, do tego będę się kopał w skałę niejako, więc będę od razu miał podłogę. Nie będę musiał używać żadnych bloków. Dobra, lecimy, robimy. Oczywiście tych torów nie będę dobudowywał dużo, tylko troszeczkę, żeby się wbić w tę skałę. Zrobimy tam pomieszczenie z kwarcu. No i będę musiał jeszcze dokładnie przemyśleć, jak ja chcę, żeby się kończyła ta kolejka, bo tego właśnie nie testowałem, ziomeczki. Dzisiaj to wymyśliłem i tutaj będzie główna jakby Próba po prostu. Dobra, musimy rozwalić na pewno te tory i musimy dać tutaj tory. Dobrze, to się pięknie łączy. Okej, dobrze, polećmy do tej skały i tam zaczniemy dalej kombinować z tym właśnie kwarcem. Dobra, jesteśmy sobie tutaj, eluwa. Pyk, stąd to możemy rozwalić. Teraz tak, wszędzie tory na pewno musimy wcisnąć. Okej, okej, okej. Teraz tak, przekopmy się jeszcze kilka bloków do przodu. Ej, naprawdę to będzie epickie, ponieważ Abra na bank nie będzie się spodziewał totalnie niczego podejrzanego, bo to zwykła kolejka. Ona tutaj jest od zawsze, no może nie od zawsze, ale od bardzo dawna i na pewno Abra nią jeździł niejednokrotnie, więc niczego totalnie nie będzie mógł się spodziewać. Dobra, może zróbmy tak jeszcze, że patrzcie, tutaj byśmy rozwalili, dali te aktywne tory. Nie mam tylko redstone'a. <gasps> Widzicie? Jak ja głupio zrobiłem. Głupio zrobiłem, ale mógłbym rozwalić te bloki, patrzcie, mógłbym rozwalić te bloki i sobie wziąć redstone'owe pochodnie, bo mam drewno, także słuchajcie, tak będziemy mogli zrobić, spoko, spoko. Przed zakrętem było, to po zakręcie też możemy wcisnąć to. Także to powinno się jeszcze jako tako udać. Dobra, jedziemy sobie tutaj i teraz tak. O kurcze bele, przechodzimy do najtrudniejszej opcji, ponieważ tutaj musimy zrobić po prostu spadek. Tutaj musimy sobie spaść, że tak powiem. Tutaj wagonik będzie spadał, opierając się na tym klocku, tak mi się wydaje. Okej, tu jest magma. Okej, jest jedna magma, dobra, jest więcej magmy. Dlaczego tu jest jakaś głupia magma? Mi się to w ogóle nie podoba. Okej, ej, ja zdedam! Nie, bo ja zdedam, ja nie mam życia. Dobra, zjedzmy sobie, zjedzmy sobie. Na razie ta magma nie jest jakaś bardzo straszna, słuchajcie, założę zbrojkę, to będzie mi ta magma mniej zabierała chyba życia. Okej, robimy to. Pykson, cykson. Ona mi prawie nic nie zabiera, co za głupia magma. Dobra, i nie no, jeszcze możemy troszkę spać, słuchajcie, żeby to było naprawdę długie spadanie. To będzie bardzo fajne, że to będzie długie spadanie, nie? Patrzcie, widzicie, ten korytarz jest długi, okej, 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 dobra. Pykson mordo, a niech będzie tyle, tylko ja nie wiem, czy on, nie, bo chyba się nie traci życia, jak się spada. Ale dobra, przetestujemy to oczywiście. I teraz tak, musimy sobie wszystko to zrobić w kwarcu. Dlaczego w kwarcu, zapytacie? Ponieważ będzie fajnie po prostu w kwarcu. To będzie takie białe pomieszczenie ciekawe. Potem jeszcze zrobimy skrzynkę, żeby to wyglądało, że na przykład Herobrine coś przyświrował, wiecie, o co chodzi. Jakaś naprawdę dziwna sytuacja po prostu z tego wyjdzie. Ale wszystko będzie bardzo ładnie, bo będzie białe, będzie skrzynka i naprawdę to będzie wyglądało tak, jakby Herobrine to zrobił, a nie tak, jak ja bym to zrobił. Abra jest cały czas na serwerze. Także naprawdę wydaje mi się, że w dzisiejszym odcinku może się dziać niesamowicie, bo my oczywiście będziemy za Abrą jechać, ale wysiądziemy na górze, no bo my będziemy na to przygotowani, wiadomo, o co chodzi. Dobra, robimy sobie teraz w ten sposób. Ej, ja nie wiedziałem, że bloki kwarcu tego zwykłego są takie ładne. Dobra, i tak, gdzie będzie Aberka spadał? No mniej więcej gdzieś tutaj. Dobra, słuchajcie, on będzie spadał mniej więcej gdzieś. Mógłbym to w jakiś sposób zaznaczyć. Okej, mogę, patrzcie. O, dobra, zaznaczę to sobie, o, tymi blokami, że tutaj to jest ten tunel, bardzo dobrze, bardzo mi się to podoba.
Okej, możemy powiększyć to pomieszczenie, żeby ono naprawdę było duże, żeby wydawało się, wiecie, że Abra nie wpada w pułapkę, bo jeżeli to by było pomieszczenie na dwie kratki, no to Abra byś na pewno zobaczył, że ej, coś tu nie gra, gościu, coś tu nie gra. A oczywiście tutaj będą dookoła półpłytki, to w ogóle, słuchajcie, będzie wszystko świetne. No ale dobrze, powiększymy to sobie może jeszcze, słuchajcie, troszeczkę. Pykson, cykson, dobra, bo oczywiście jak damy jak damy kwarc, no to to pomieszczenie nam się troszkę pomniejszy. Wiadoma sprawa. Dobra, kopiemy na szczęście, ten netherrack się kopie szybko, jeszcze będę musiał stąd jakoś wyjść. No ale to sobie ogarniemy z pewnością. Dobra, Pykson, Cykson i Elikson, mordo. Pyk, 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 pyk. O nie, tu jest lawa! Wow, gościu, lawa! A ja nie mam wody, a ja nie mam wody. Nie, nie, nie mam wody. O kurde bela, ale dobrze, już się udało zatamować. To raczej nie powinienem zdedać. I teraz jakbym zdedał, jaki to byłby fail! Na maksa, największy fail chyba w moim życiu. Dobra, Pykson, lecimy dalej. Okej, to jest na razie w porządalu, czy mi się wydaje, że to jest w porządalu? Nie no, jest dobrze, to są dwie kratki. Tutaj tak samo, słuchajcie, będą dwie kratki, czyli pyk, pyk, pyk. Ej, nie starczy mi kwarcu na to. No widzicie, słuchajcie, troszkę popsułem, ale spoko, jak będą chociaż ściany z kwarcu, to będzie fajnie. Dobra, i tutaj mamy raz, dwa, raz, dwa, czyli co, jeżeli zrobię w ten sposób, to będzie się zgadzało wszystko elegancko, tak mi się wydaje, dobra. Pyk, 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 pyk. Możemy nawet sufit oszczędzić, bo i tak nam tego kwarcu nie starczy. Dobra, słuchajcie, ja coś zjem na wszelki wypadek. Tutaj wciśniemy do tego netherrack, żeby oczywiście było pięknie, elegancko. Teraz tak, block of quartz, pyk i pyk, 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 dobra. I co następne, ziomeczki? Następne potrzebujemy zrobić sobie półpłytki, a to nawet nie potrzebuję, słuchajcie, craftingu do półpłytek. Patrzcie, wystarczy, że zrobię sobie coś takiego. Teraz sobie zrobię coś takiego. Czy ja potrzebuję aż 9? Nie, słuchajcie, ile ja potrzebuję? Tak na oko. Raz, dwa, trzy, 4, 5. Okej, ale zrobimy, dobra, niech będzie, że się zrobię 7. Dobra, słuchajcie, niech będzie, że zrobię 7. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7. Okej. Teraz tak, to sobie zbiorę. I teraz będziemy mieli to wszystko tutaj, słuchajcie. Pykson, cykson, cykson. Czyli jeżeli Abra upadnie na tym klocku, powiedzmy, to nie ma opcji, że nie wejdzie na jeden z tych. A co będzie po tym? No oczywiście, że TNT. Także ziomeczki, zróbmy to, na razie to rozwalmy. Dajmy pod to TNT, pod całe to pomieszczenie. Dosłownie całe to pomieszczenie musi być w TNT. To by było najlepsze. Fajnie jakbyśmy też to zrobili w kwarcu, ale dobra, bloków akurat mamy. Mamy różne kwarc, ale uda się nam to zrobić. Dobrze, Pykson, Cykson i Elikson. Okej, czyli tak, musimy to wykopać na pewno i jeszcze to musimy wykopać, bo tutaj właśnie będzie to TNT. Dobra, to tutaj też zrobimy to TNT, żeby po prostu cały był wybuch. On będzie prze, prze, przepotężny, a że będzie w neterze jeszcze pod ziemią, w neterze to już w ogóle, słuchajcie, nikomu nie szkodzi. No abra straci itemy, ale słuchajcie.
Abra też robił takie pranki, na Elvisie kojarzę, że był taki podobny prank, podobny i na Agencie też chyba robił takie pranki, na Bobo to pewnie nie raz i na mnie też by się pewnie znalazło, jakbym dobrze poszukał, to by się pewnie znalazło. Dobrze, teraz tak, możemy sobie zrobić bardzo ładne pomieszczenie, patrzcie, damy sobie na narożniki, zrobimy z tego. Teraz tak, mamy smooth kwarc, mordo, mamy smooth kwarc. Ty, a o czym on się różni? Przecież on się niczym nie różni. Block of quartz i smooth quartz się niczym nie różni, patrzcie. To jest block of quartz, a to jest smooth quartz. Aj, to się różni. Ale nie, to się różni. Jeżeli to się różni, to naprawdę o tyle, dosłownie o tyle. Także jak dla mnie to wygląda dokładnie tak samo. No dobra, rzeczywiście, to nie ma takiej ramki. Okej. Czyli tak, to jest w takim razie smooth quartz. Nie, dobra, nieważne, słuchajcie, robimy. Po prostu to kładziemy, żeby się wszystko ładnie zgadzało. Czy mi starczy? Ej, dobra, starczyło, patrzcie. Nice! Ej, wygląda to rzeczywiście troszkę inaczej, patrzcie. Te bloki wyglądają troszkę inaczej, to żeby się wszystko ładnie zgadzało, możemy zrobić, żeby było tak samo. Czyli tak, Pykson, to damy tutaj, a to damy tutaj, o. I teraz to się zgadza, elegancko. Możemy w takim razie jeszcze dać na przykład jeden blok, który będzie się wyróżniał. A nie, bo to już nie jest ten sam blok, dobra. No to sobie damy taki, o. Gitara siema, elegancko. Ej, jest naprawdę ładne pomieszczenie. Zrobiłbym tak, jeszcze na pewno bym rozwalił tę ścianę. Okej, ją też spróbujemy pokryć kwarcem, ale jeżeli się nie uda, no to tylko częściowo to zrobimy. No i musi być skrzynka oczywiście, słuchajcie, no to i tak muszę crafting zrobić. Gdzie ja mam to drewno? Pykson, cykson, dobra. Więc tak, słuchajcie, postawimy sobie crafting, żeby zrobić skrzynkę. Oczywiście ona będzie pusta, ale ona ma tylko imitować, że coś tutaj zostało. Może nawet, słuchajcie, tabliczkę zrobimy. Pykson, cykson, dobra, teraz tak, weźmiemy sobie ten kwarc. Bo innego nie mam, no niestety, słuchajcie, innego nie mam. Także musimy sobie jakoś poradzić właśnie z tym kwarcem. Pykson, cykson, dobra, mam jeszcze 6 bloków, no to słuchajcie, no coś bym tam wykombinował jeszcze. Pykson, cykson, cykson, okej. Okej, i mam jeszcze... Nie no, dobra, teraz to mi nie starczy, więc po prostu zrobię sobie coś takiego. I resztę chyba dam... O, magmą mogę dać. O, to magma będzie spoko. Pykson, cykson. O, patrz, jakie ładne pomieszczenie. Ej, bardzo fajnie to wyszło. Trzeba przyznać, że wyszło całkiem elegancko. Teraz tak, ziomeczki, problem jest taki, że mamy pod sobą masakrycznie dużo TNT. Ej, wciśnijmy coś tutaj do środka, patrzcie, dajmy jakąś surową rybę. <laughs> Damy surową rybę. Dobra. Moglibyśmy zrobić tabliczkę, wiecie, zróbmy taką tabliczkę, żeby to wyglądało. Tam będzie napisane coś jakby Herobrine napisał, ale to po prostu może dobrze wyglądać. Nie, będzie, wiecie, dawało wiarygodność. Dobra, Pykson, cykson, okej. Teraz tak, damy sobie tabliczkę.
Że to jest, nie wiem, powiedzmy, tego się nie spodziewałeś. Okej, tego się nie spodziewałeś. Takie tajemnicza wiadomość od Herobrine'a, nic nie mówiąca, słuchajcie, myślę, że to będzie spoko, bo Abra, wiecie, będzie mógł to przeczytać, nawet siedząc w wagoniku, jeszcze nie wychodząc. Dobra, mordeczki, teraz jest problem taki, że pod sobą mamy tonę TNT i wolałbym jej nie uruchamiać. A tak, mam 7 półpłytek, znaczy płytek naciskowych. O kurcze bele, i teraz jak ja będę mógł stąd wyjść? Tędy będę mógł stąd wyjść, także słuchajcie, ja to rozwalę, żebym wiedział, że tutaj mam drogę ucieczki, tutaj netherracka będę musiał dać i oczywiście dwa bloki kwarcu, dobra. Dobra, czyli słuchajcie, tutaj muszę wszędzie wcisnąć. Oj, serio, teraz to ja się boję. Pykson, cykson, okej. Teraz ostrożnie, półpłytki, bo oczywiście to TNT już jest uruchomione, że tak powiem. No i wychodzimy stąd i teraz co? Netherracka miałem użyć, dobrze, czyli używamy sobie netherracka. Idziemy sobie na górę i zaraz zobaczymy, czy to wszystko działa. Oczywiście nie to na dole, no bo mordeczki, no ja bym nie chciał chyba jednak zdedać, no nie? A jeszcze musimy napędzić tory. Także to te ostatnie szlify i wydaje mi się, że to powinno zadziałać. No nie ma tutaj momentu praktycznie, który mógłby nas zawieść, no bo co miałoby nas zawieść? No nic, słuchajcie, wszystko jest zrobione perfekcyjnie. Dobrze, czyli tak, weźmy sobie tory, tory sobie tutaj postawię. Okej, jeszcze zróbmy, wiecie co, tunel. Tak. Chociaż kurczę, tunel, jakbym miał teraz robić, to by zajęło bardzo długo. Myślę, że to nie ma aż takiej potrzeby, ale na pewno muszę tak rozwalić tego tora i tego tora, bo muszę zebrać ten blok, mordo. Dawaj ten blok i ten to blok też. Daj mi ten blok! No co ty robisz? Dobra, okej, teraz tak, mogę sobie zrobić coś takiego i mogę sobie zrobić redstone'owe pochodnie, to mi daje po jednej, no dobra, czyli potrzebuję więcej drewna, czyli pykson, znaczy patyków po prostu. Pykson, Cykson i Elikson, dobra, Netherrack, słuchajcie, może być, okej, czyli tak, naprawiamy te tory, potrzebowałem po prostu redstone'owych pochodni, których nie wziąłem ze sobą i teraz tak, możemy sobie śmiało dać tutaj jedną pochodnię, okej, teraz tak, pyk, pyk, tutaj, ej, czemu aż tyle jest tego? Co za ziomuś to robił? Ej, to jest totalnie bez sensu, bo to i tak się nie napędza w nieskończoność. Jest ograniczona prędkość torów, więc to jest totalnie bez sensu, ale spoko, jak ktoś chciał tak zrobić, to niech mu będzie. Dobrze, więcej netherracka, mordo, ponieważ muszę zrobić tak, tak, o i teraz wszystko powinno pięknie działać. Możemy zrobić jeszcze coś takiego, żeby to było takie bardziej ładne. Okej, tutaj oczywiście też, słuchajcie, bym to zatamował w taki sposób, dobra. Czy to mi się wszystko zgadza, mordo? Chyba się zgadza, chyba jest ładnie, dobra. Tutaj możemy zrobić w ten sposób, okej. Pyk, pyk, pyk. Udamy, słuchajcie, że to już jest skała, dobra, dobra. Skoro mamy tego netherracka, to zróbmy serio, żeby to było najbardziej prawdziwie, jak się tylko da. Dobra, Abra nie będzie tutaj nic widział, jak będzie jechał, okej. Tutaj też możemy tak zrobić, pyk, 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 okej. Tutaj oczywiście jest jeden klocek przerwy. No spoko, ogarniemy to. Więcej netherracka, mordo, no co ty robisz, okej, pyk, pyk, pyk. Czyli tak, musimy zrobić w ten sposób, gitara się ma, tutaj możemy nawet to zablokować. O, to jest świetny pomysł. Teraz Abra nie będzie nic tam widział. Dobra, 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 mordo. Okej, no i myślę, że tak możemy zostawić, bo to Abra akurat kojarzy.
Więc tak, jest Abra cały czas na serwerze, no to elegancko, słuchajcie, to teraz ma tak, musimy tylko przetestować, czy to działa i lecimy po Abrę, czyli musimy tak, na początek sam się przedostać. Dobra, weźmiemy sobie wagonik i pojedziemy wagonikiem, bo nie ma co, słuchajcie, tego przedłużać, pykson, cykson, dobra. Okej, zjem sobie. Ej, jestem naprawdę podekscytowany, jestem ciekawy, czy to wyjdzie, ponieważ, no, Abra może się wkurzyć, ale troll naprawdę myślę, że jest przemyślany, ponieważ, no, zwykły, słuchajcie, niby troll z TNT, ale wiecie, dzięki temu, że wykorzystuje te tory, które zrobił chyba Elvis kiedyś, albo Herobrine, nie mam, słuchajcie, pojęcia, kto to zrobił, no ale ktoś to zrobił, Abra nie będzie się tego spodziewał. No wy też byście się nie spodziewali, to są wagoniki, którymi ja jeżdżę codziennie na live'ie, więc Abra o tym na pewno wie. Dobra, słuchajcie, TNT sobie tam wzięliśmy jeden stack, dobrze. I teraz musimy to tylko przetestować. Ej, teraz to się na serio boję, dobra. No musimy wskoczyć. Ej, co to jest? Hello, dobra, tu nic nie ma. Nie ma co, mordo, testujemy, czyli tak, jedziemy jeszcze raz. Okej, na razie tory jak tory, muszą działać. Pytanie, czy jak zejdziemy na dół, to czy to będzie działało? Dobra, słuchajcie, jedziemy, ej, naprawdę, teraz to jestem ciekawy. Także mordeczki, jeżeli wytrwaliście do tego momentu, to bardzo was proszę o zostawienie subskrypcji. Macie codziennie live'y, codziennie odcinki, więc warto zostawić te subskrypcje. Macie także pierwszy link w opisie abra.yt, takie koszuleczki, to oczywiście są też bluzy, podkładki pod mysz, kubki i tak dalej, i tak dalej, więc mordeczki. Krótkie to były ogłoszenia parafialne, a tutaj się zaczyna już nasza kolejka. Dobra, jedziemy teraz tak, spadamy. Czy to działa tak jak chcę? Okej. Ej, chyba działa. Chyba działa w takim... Nie! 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 Co? Nie! Mordo! Nie! Co? Nie! LOL! Nie! Nie! Ziomki, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Przysięgam! Przysięgam, odruchowo wyszedłem z wagonika, po prostu kliknąłem shift. Ej, troll zadziałał, tylko że patrzcie, nie był idealnie przemyślany, bo miałem zbroję Protection 4 i przeżyłem tak naprawdę na połowie HP, więc TNT było za mało, ale słuchajcie, prank spalony totalnie przez moją głupotę. Słuchajcie, prank wyszedł dobrze, poniekąd, dobrze został przetestowany, ale teraz po prostu wiem, że będzie trzeba to powtórzyć, tylko że z dużo większą ilością TNT. Najlepiej, żeby TNT było całym pomieszczeniem zakrytym. Mordeczki, jaki fail, ej, nie wierzę w to, słuchajcie. Nie wierzę, jeżeli ktoś wytrwał do końca, to przynajmniej teraz może miał ubaw, mordeczki. Naprawdę aż mi jest wstyd za tego po prostu, za tego, no nie wiem, no to, że się nie udało. Kliknąłem shift, to totalnie przypadkowo. Znaczy przypadkowo, odruchowo, mordeczki. No patrzcie, co tu się stało. Jak ja stąd teraz wyjdę? Ej, serio. Jakie mam stąd teraz? Tam jest bedrock, mordo, w netherze jest bedrock, nawet nie wiedziałem. Dobra, mordeczki, dziękuję za oglądanie, przepraszam za tego faila, ale troll przynajmniej był dobrze zrobiony, także tutaj sobie daję plusa. Ale mordeczki, dziękuję, piątka dla was, pamiętajcie o subskrypcji, do następnego i yo. W następnym będzie udany troll, obiecuję. Puu!